Są oczywiście duże braki, ale myślę, że przegrana 15 punktami z Wisłą no wstydu nam nie przynosi.
Small error. Of course, there is a lot to improve, but losing 15 points versus Wisła is not very shame.
Dziękuję oczywiście kibicom za wsparcie, bo dzisiaj kibice nas wspaniale tutaj dopingowali, pomagali nam.
Thanks a lot to our fans for the good help.
No niestety póki co różnica jest duża między potencjałem obu zespołów i skończyło się tak, jak wszyscy zakładali.
Unfortunately, the difference in levels is very big and the game.
I'm very happy because it was very, very important game for us. We
Jestem bardzo szczęśliwy, ponieważ ten mecz był bardzo ważnym meczem dla nas.
have some problems with important players like Kobryn, Phillips and Demont.
Mamy dużo kłopotów ze względów na kontuzję, nieobecności zawodniczek Kobryń, Phillips, Demont, Artego Bydgoszcz.
Mimo przegranej ja jestem zadowolony z gry naszego zespołu.
We lost the game, but I'm satisfied the style of my team.
Może no nie za bardzo zadowolony, ale jest jakiś powiew optymizmu, bo wyglądało to nieco lepiej na tle bardzo silnego rywala.
Maybe not very, very satisfied, but I found some optimistic moments, especially I think
Myślę, że rozegraliśmy lepsze zawody niż w ostatnich spotkaniach i to troszkę może być optymizm przed tymi meczami, które się zbliżają.
that we played better game than the last ones, and maybe can look forward.